Posmaruję bułkę dużą ilością sosów. Położę na nie liście sałaty. I brakuje tylko kotleta, którego muszę przygotować. Smażenie na patelni zajmie dużo czasu. Więc użyję ognia. Lecimy! Super, udało się! Pachnie wspaniale! Ojej! Tak, tak, zgodzę się. Jeszcze długo mam czekać na burgera? Jest już prawie gotowy. Zostały ostatnie poprawki. Mamy to. Oto i pana burger. Smacznego. No nareszcie wygląda pysznie. Próbuję. Mmm, jest pyszny. Tak, tak, już wyjeżdżam. Naprawdę mu smakuje. Brawo ja.